Przepis na ciastko z płynną czekoladą. Do jednego jajka dodajemy 2 łyżeczki cukru oraz szczyptę soli i dokładnie mieszamy. Dodajemy łyżeczkę mąki i mieszamy. Pół tabliczki gorzkiej czekolady i 25 g masła rozpuszczamy w kąpieli wodnej. To znaczy pod miseczką jest garnek z gotującą się wodą. Czekoladę z masłem dodajemy do masy i mieszamy. Przekładamy do foremek. Pieczemy 4 do 5 minut w piekarniku nagrzanym do 200 stopni, góra-dół, bez termoobiegu. Po upieczeniu odstawiamy na 2 minuty. Dekorujemy i podajemy.